Sponsorem transmisji 33. finału jest Daftona, producent soku pomidorowego.
Na transmisję zaprasza sponsor PZU, oficjalny ubezpieczyciel 33. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Na program zaprasza sponsor, operator sieci Play, dostawca usług dla domu, światłowodu i telewizji.
Play.
Sponsorem transmisji jest właściciel sklepów Biedronka, dystrybutor produktów 33. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
I my witamy ponownie, szanowni państwo. Na naszym koncie takich deklarowanych w tym momencie jest 43 miliony 21 458 zł. A na scenie nasi przyjaciele, czyli zespół WW, zupełnie nietypowo, czyli grają o tej porze, ale później jadą także w Polskiem grać. Gramy przez cały czas o godzinie 14. Zapraszam na nasz koncert, który odbędzie się na przepięknej, zjawiskowej scenie, która jest dosłownie obok naszego studia. A mamy naszych kolejnych gości, czyli pani Renata Wilczyńska, czyli Burda, czyli po prostu gramy razem medialnie, bo o to chodzi, żeby być w bardzo wielu miejscach.
Dzień dobry, witamy serdecznie. W tym roku do wylicytowania trzy podwójne zaproszenia na nasze super wydarzenia: Elle, Glamour, Viva oraz kolekcja 25 wydań archiwalnych National Geographic. Zapraszamy serdecznie do licytowania.
Pomyślcie, że ja pamiętam takie czasy, że w kioskach ruchu były teczki, aby załapać się na przykład na kobietę i życie. Pamiętam, bo mama miała taką teczkę, to było bardzo trudne, ale dzisiaj wszystkie te tytuły. Wręczamy wam puchar za to, bo nasze pucharowe rozdanie będzie dzisiaj trwało przez cały dzień. To jest dla was od nas puchar, to są od nas dla was kwiaty, są dwie panie, są dwa bukiety. Chodor, to była niesamowita historia, opowiadaj.
Tak, spotkaliśmy się w szkole, Grażyna Milczarczyk. Dzień dobry, cześć, hej, hej, hej! Wy zrobiłyście coś dobrego z koszulkami, które zostały, że tak powiem, wycofane z obrotu. Nadałyście im nowe życie i nadałyście im piękne kolory i barwy. Razem z waszymi podopiecznymi.
Uczniowie i przyjaciele pracowni od 6 do 60 lat szyli poduszki, wypychali i one poszły w świat. Super, że możemy pomóc.
Mało tego, że poszły świat, sam je osobiście pakowałem, kilka poduszek zostawiłem u nas na pamiątkę. Wchodźcie na nasze strony, musisz wziąć, dobra, to ty weź zamiana, ty bierzesz bukiet, ja biorę flamaster, ty mówisz, kto jeszcze będzie grał.
WW na scenie, słuchajcie, a tutaj jeżeli chodzi o was, to też powiem, że Jurek popakował te poduchy i one poleciały do sztabów na całym świecie. Znalazły się w kartonach i myślę, że będą nie lada gratką i pewnie już były licytowane, będą licytowane dzisiaj i to z pewnością także przyczyni się do powiększenia kwoty 33. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Pokojowy patrol, zobaczcie, jacy piękni, jacy piękni, pokojowy patrol, jaki pokojowy. Zaraz do was przyjdę, a przed wami teraz nasze aukcje, czyli materiał o aukcjach. Licytujcie, wrzucajcie, licytujcie.
Wizyta w Harry Potter Studio w Londynie od Warner Bros. Discovery. Plakat z wizerunkiem Chyłki od Magdy Cieleckiej. I ty możesz zostać bohaterem powieści Remigiusza Mroza. Wspólne gotowanie i książka od Joanny Brodzik. Wyjątkowe zdjęcie myśliwców lecących nad Helem od Artura Molendy. Customowa gitara elektryczna. Wizyta na planie Dzień Dobry TVN. Pierścień od Miss Polski 2024. Książka od Al Pacino z autografem przekazana przez Weronikę Rosati. Sukienka i garnitur ślubny od nowożeńców z Poland Rock Festiwalu. Unikatowy stolik w kształcie serca, szalik z podpisami Wojtka Szczęsnego i Roberta Lewandowskiego. Te i wiele innych aukcji możecie licytować na aukcje wosp.org.pl. A dzisiaj, moi drodzy, pokazałyśmy wam naszą całą planetę, bo tak rozpoczęliśmy dzisiejszy nasz finał i o tę planetę dbacie bardzo mocno. To jest najbardziej znany taki logotyp, kiedy mówimy dbajmy o planetę WWF. Spotkaliśmy się, kiedy przedstawiałeś tą piękną figurkę, ale klasyka, absolutnie klasyka polskiej porcelany na licytację.
Na licytację, tak jest. I ja myślę, że ta klasyka, ten ryś, który symbolizuje oczywiście nasze lasy, ale on symbolizuje ciebie, Jurku. Oryginalny polski design lat 50. Zgadza się?
No zgadza się, ten rocznik.
Ktoś, kto się opiekuje, kto nawołuje do opieki cały świat. Zgadza się?
Zgadza się.
Czyli warto licytować dla Jurka, warto wylicytować tego rysia.
To licytujcie jeszcze raz, zobaczcie, słuchajcie, klasyka polskiej porcelany. Absolutnie, lata 50. to już jest po prostu vintage, bardzo piękny. Moi drodzy, czuję szum, czuję zapach, czuję po prostu lasy. Jeszcze raz nawiążę do początku naszego finału, czyli pokazaliśmy naszą ziemię, naszą ziemię. Ej, halo, jeszcze tutaj, rozdaję tutaj kubek, zostawiam jeszcze tu kwiaty. Musicie nadążać z tymi kwiatami, żeby wam tutaj zostawiać. I mówiąc o kuli ziemskiej, mam ze sobą Adama, Adam Gełdon. Ja widziałem ciebie w internecie. Proponowałeś, ale był taki moment, że naprawdę byłem chory, nie słyszałem, ale ciebie widziałem. Co tam się dzieje?
Witaj serdecznie, fantastycznie być tu z wami. Są do wylicytowania z mojej strony dwie aukcje, a mianowicie spędzenie pod gołym niebem w lesie nocy razem z warsztatami leśnego biwakowania, żeby nauczyć się leśnego rzemiosła. I druga licytacja to jest tropienie wilków, czyli dla prawdziwych tropicieli, którzy chcą faktycznie poznać las, nie przez filtr naszej cywilizacji, ale bezpośrednio w lesie, idąc za wilkami.
I dużo innych rzeczy. Zobaczcie, ile oni mają pozytywnej energii.
Kubeczek.
Pięknie, zielono, wtapiają się w nasze studio.
Kubeczek i kwiaty dla was.
A my pędzimy dalej, pędzimy dalej, bo tutaj będzie...
Dbajcie o lasy, dbajcie o lasy, bo to jest naprawdę nasza ogromna wartość, a my cały czas, studio tutaj, niezwykle kolorowym, I moi drodzy, tak zwane przepiękne rozdanie nasze pucharowe. Pokażcie nasze puchary. To są, słuchajcie, firmy, to są ludzie, którzy z nami współpracują, którzy nam pomagają, którym bardzo dziękujemy. I od kilku lat mamy tak zwane rozdanie pucharowe. No to lecimy.
No i panie Jurku, na pierwszy rzut serwer SMS, dzięki którym wysyłamy SMS-y do naszych wolontariuszy, sztabów, dziennikarzy. Halo, halo. Get Response, czyli narzędzie, dzięki któremu wysyłamy newslettery do dziennikarzy i wolontariuszy mailem. I kwiaty, kwiaty, kwiaty dla pięknych osób, które są tutaj z nami w studio. Kolejna marka, kolejny puchar, panie Jurku, to jest Brand24, czyli sprawny monitoring mediów. Vintom, ogromne wsparcie, jeżeli chodzi o różnego rodzaju płatności, przybliżenie ludziom, że pomaganie jest fajne i tworzenie motto super podziękowań.
Do dna.
Dziękujemy.
Dziękuję.
<laughs> Dziękujemy.
<laughs> Następne <laughs> rozdanie pucharowe. Za moment mamy tych pucharów dużo. W ten sposób wszystkim dziękujemy. Moi drodzy, pulmonologia, dorośli i dzieci. Zawsze mówimy o tym, że od wielu lat orkiestra gra i dla dorosłych, i dla dzieci. To już się zrobiło po prostu całościowe. WW na scenie, a my obejrzyjmy. Pulmonologia, dorośli i dzieci.
Celem 32. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy były płuca po pandemii. Fundacja postanowiła kupić sprzęt niezbędny do diagnozowania, monitorowania i rehabilitacji pacjentów na oddziałach pulmonologicznych, zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. W ciągu niespełna roku od zbiórki orkiestra zorganizowała 3 konkursy ofert, w ramach których kupiła łącznie 1566 urządzeń za 167 939 426 zł i 29 groszy. W tym m.in. zestawy do wideobronchoskopii, polisomnografy, zestawy diagnostyczne oraz bieżnie, rotory i koncentratory.
I witamy Państwa znowuż w studio medycznym Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Proszę Państwa, dużo mówimy dzisiaj od rana o naszym programie edukacyjnym Ratujemy i uczymy ratować. Państwo, myślę, widzicie teraz na ekranie, jak te dzieciaki pięknie ćwiczą udzielanie pierwszej pomocy. Ten program powstał 19 lat temu. I teraz cyfry. W ciągu tych 19 lat przeprowadziliśmy 1216 szkoleń. Zakupiliśmy 75 384 fantomy, takie jak właśnie widzicie Państwo w tej chwili służą do nauki udzielania pierwszej pomocy. Zakupiliśmy również 200 tysięcy apteczek małych ratowników i ten program trafił do 32 880 nauczycieli, którzy zostali przeszkoleni i 13 331 szkół podstawowych w Polsce. Proszę Państwa, gościem w studio jest pan profesor Janusz Andres, prezes Polskiej Rady Resuscytacji, który jest z nami już od kilkunastu lat. Dzisiaj Rada Resuscytacji obchodzi swoje 25-lecie. Panie profesorze, dlaczego ten program jest tak ważny?
Proszę Państwa, to jest kapitalnie ważny program dla całego społeczeństwa, a przede wszystkim dla pacjentów, którzy wymagają natychmiastowej pierwszej pomocy. Nauczanie młodzieży pierwszej pomocy skutkuje tym, że w przyszłości może być przeszkolone całe społeczeństwo, a wiedza na temat skuteczności w podnoszeniu przeżywalności po nagłym zatrzymaniu krążenia jest natychmiastowa pomoc. Więc jeżeli ci młodzi ludzie będą dalej kontynuowali te umiejętności, możemy mieć w przyszłości bardzo dobry wskaźnik przeżywalności po nagłym zatrzymaniu krążenia i innych nagłych sprawach.
I to jest przecież najważniejsze, najważniejsze, żebyśmy umieli się zachować, kiedy to taka rzecz się przydarzy, jeżeli będziemy w pobliżu. Proszę Państwa, do tej pory udało nam się przeszkolić 3 miliony 18 304 dzieci i te 3 miliony dzieci otrzymało takie 3000 podręczników programu edukacyjnego Ratujemy, Uczymy Ratować. A przy tej okazji chciałem bardzo serdecznie w imieniu nas wszystkich, całej fundacji, podziękować pani minister Barbarze Nowackiej właśnie za to, że od roku szkolnego 2024-2025 nauka podstawowych czynności ratujących życie wchodzi na stałe do programu nauczania w edukacji wczesnoszkolnej. To wielkie osiągnięcie. Bardzo dziękujemy pani minister. Jurku, przekazujemy głos do ciebie.
I odebrałem ten głos, moi drodzy. Właśnie to jest bardzo ważny program. Ratujemy, uczymy ratować. Między innymi także Straż Miejska uczy pierwszej pomocy. A ja chciałem bardzo podziękować wszystkim, którzy tworzą Straż Miejską, gdziekolwiek w Polsce są, bo także dzisiaj jest dla nich dzień pracy, ale to jest także to, o czym mówimy. Poczucie bezpieczeństwa, które nam jest niezwykle potrzebne po tej kampanii strachu, ale jest potrzebne, ponieważ co roku jest z nami także Straż Miejska, czyli pani Magdalena Ejsmont. Bardzo dziękujemy za waszą pracę, bardzo dziękujemy, że jesteśmy, ale ten dzień się dopiero zaczął.
Dzień się dopiero zaczął i dlatego bardzo wszystkich zachęcam do bardzo dobrej zabawy, ale przede wszystkim bezpieczniej. Gdyby cokolwiek się działo, proszę zgłaszać na numer 986 bądź do strażników będących w rejonie. I zachęcamy do naszych licytacji na stronie www.strazmiejska.waw.pl. Straż Miejska gra od zawsze z WOŚP.
Mało tego, byliśmy u pani, widzieliśmy, jakie tam są wspaniałe rzeczy, które są przekazane na licytację. Pani komendant, proszę ode mnie odebrać puchar. To już nie jest mój, to już jest wasz puchar. Proszę przyjąć tutaj kwiaty. Na ręce. Jeszcze jeden bukiet dla Straży Miejskiej. No, O, proszę bardzo. <laughs> Dziękujemy bardzo. Hodor, i tutaj mamy kombinezon.
A jak jeździć szybko, to tylko na torze.
Pokazywaliśmy go.
Jest z nami Miko Marczyk, czyli rajdowiec, który przekazuje swój mistrzowski kombinezon. Na ten moment 4579 zł, ale myślę, że to nie ostatnie słowo.
Słuchajcie, zapraszam was serdecznie, ponieważ wybrałem kombinezon, w którym robiłem największe postępy i osiągaliśmy wraz z moim pilotem Szymonem Gospodarczykiem największe sukcesy. Mistrzostwo Polski, Mistrzostwo Europy Juniorów i ten kombinezon może trafić do was, także polecam każdemu entuzjaście motoryzacji, bo to wspaniała gratka.
Tu masz kubeczek, wiem jak się jedzie, to się nie pije, ale generalnie bardzo dziękuję. Moi drodzy, jeżeli dotarło do was wszystko na czas, jeżeli finał odbył się, to między innymi dzięki nim, dzięki, że są razem z nami, dzięki, że na czas dostarczyli każdą przesyłkę, a było ich mega, mega dużo, 1680 sztabów, 100 sztabów poza granicami kraju. UPS, bardzo im dziękujemy, także mają jak zwykle coś wspaniałego na licytację.
Dziękujemy serdecznie. Jesteśmy 18. raz razem z wami. Cieszymy się z tego. Jesteśmy dumni też, że mogliśmy wystawić na aukcję coś specjalnego. Tym czymś jest wizytacja naszego samolotu transportowego UPS Boeing 767. Zwycięzca aukcji będzie mógł z płyty lotniska warszawskiego obserwować lądowanie samolotu, rozładunek oraz wejść na pokład samolotu. Także serdecznie zapraszamy do licytacji oraz zachęcamy, abyśmy wszyscy grali wspólnie z orkiestrą.
Zaraz zobaczycie materiał, to jest puchar dla was, bardzo dziękujemy. Kwiaty dla was, nie uwierzycie, byłem w tym samolocie, tylko tutaj jest załoga, mają niewiele miejsca dla siebie, a tu jest cały pokład niesamowitej logistyki, aby zapakować między innymi to, co wysyłamy do was na cały świat. Materiał naszych aukcji, bardzo dziękujemy, wielkie gratka, jeszcze jeden bukiet, UPS na samolot, leci dla was, bardzo wam dziękujemy, Bubu na scenie. Wyjątkowe meble z litego drewna, kadr z filmu Reksio Opiekun, wizyta na planie Mam Talent od Janka Pirowskiego, wspólne gotowanie z prezydentem Rafałem Trzaskowskim, zabytkowy motocykl z 1956 roku, marynarka Jurka z 33 finału, rzeźba inspirowana super samochodem, finał Top Model z Kasią Sokołowską, prywatny koncert oraz kurtka z 30. Poland Rock Festiwalu od Michała Wiśniewskiego, wspólna gra w golfa z Justyną Sieklucką i Mateuszem Walczakiem, zwiedzanie Europejskiego Centrum Astronautów, warsztaty pięknego mówienia od Joanny Kryńskiej i Radosława Mroza, wizyta w studio skoków narciarskich TVN. Te i wiele innych aukcji możecie licytować na aukcje wosp.org.pl.
I słuchajcie, mamy kolejne rozdanie pucharowe i kolejnych wyjątkowych gości na pierwszy rzut Push Push Go, czyli nasza aplikacja do wysyłania szybkich powiadomień. Bardzo dziękujemy. Puchary! Halo, puchary, poprosimy puchary. I teraz mamy SentiOne, czyli sprawny monitoring mediów i wszystko to, dzięki czemu my wiemy, co się dzieje w sieci. I kwiaty, i puchary, i puchary. Sotrender, również potężne narzędzie internetowe. Bardzo, bardzo dziękujemy Wam za wsparcie, za to, że po raz kolejny z nami jesteście. I kwiaty, kwiaty, słuchajcie, przepiękne kwiaty. Dzięki florystom je mamy. No i Polcard, czyli płatności. Halo, halo, Polcard, pokażcie się, odbierzcie puchar. Dziękujemy Wam za to, że wspieracie nas w kategorii płatności. I mamy kwiaty, bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy.
Pucharowe rozdanie, moi drodzy, ale jeżeli jest serweters, jeżeli się tutaj dzieją różne rzeczy, to właśnie na tym to polega, bo jest to studio na żywo, jest to po prostu telewizja na żywo. Moi drodzy, Patrycja i Małgorzata są już razem z nami. Mikrofon do Patrycji Małgorzaty, a ja dam tobie kwiaty. Dziękuję bardzo.
Ja chciałam powiedzieć, że telewizja TTV, a razem z nią redakcja Ekspresu od początku swojego istnienia, czyli od 13 lat, gra razem z orkiestrą, a to jest magia liczb, bo wy macie 33, a my mamy 13, a 13 jest dla nas bardzo szczęśliwa. I chciałam powiedzieć, że co roku staramy się dorzucić swoją cegiełkę do tej wspaniałej, radosnej, kolorowej zadymy i cieszymy się, że jesteśmy tutaj z wami i co roku staramy się wystawić coś ekstra. A co to jest w tym roku, powie o tym Patrycja.
Tak, mamy godzinne szkolenie z naszym mistrzem mowy polskiej, czyli Jakubem Poradą. Kuba doskonale wie, jak pięknie obniżyć głos, ustawić dykcję, rozpocząć wystąpienie i odpowiednio je zakończyć. I na pewno z chęcią się Państwem podzieli tą tajemną wiedzą.
Myślę, że na pewno się podzielą, ale Jurek, pamiętasz, jak byliśmy? Świat stoi otworem nie tylko przed aukcjami, ale także przed sztabami, które co roku spotykają się na niezwykłym wydarzeniu, czyli mają siłę, moc, energię, żeby się zjechać, a w zasadzie zlecieć do jednego miejsca i powiedzieć sobie, jesteśmy sztabami zagranicznymi i spotkaliśmy się w Lloret de Mar.
Sztaby zagraniczne, moi drodzy, WW na scenie, cały czas trwa nasz finał. Spojrzałem na górę, ale później zobaczę, bo pod złym kątem. No to lecimy.
Letnia zadyma w środku zimy trwa w najlepsze. Podobnie do lat ubiegłych, Polacy z różnych zakątków globu, od dżungli po bieguny polarne, od tajskich wysp po tętniące życiem metropolie, jednoczą siły, udowadniając, że pomaganie jest dziecinnie proste. W 33. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy włączyło się w sumie 1686 sztabów, z czego aż 93 zlokalizowane są poza granicami Polski.
To dzięki zaangażowaniu i pasji sztabów zagranicznych orkiestra gra na wszystkich szerokościach geograficznych całej Ziemi, niosąc dobrą energię tym, którzy jej potrzebują. Wyjątkową okazją do podsumowania finału, wymiany doświadczeń i wyciągnięcia wniosków po finale jest zlot sztabów zagranicznych. To czas, kiedy przedstawiciele sztabów mają szansę osobiście spotkać się z Jurkiem Owsiakiem oraz uczestniczyć w warsztatach i szkoleniach.
I łyk herbaty.
Łyk bardzo gorącej herbaty, potrzebny dla gardła, ale myślę, że także Państwo, jeżeli przyjdziecie do nas tutaj pod PGE Narodowy, mamy przepiękne miasteczko, gdzie łyk gorącej kawy, łyk gorącej herbaty, i karuzela, i koło młyńskie, i nasz Siemaszop.
I do pociągu.
No dzieje się tu bardzo dużo, ponieważ to są te aktywności także od naszych partnerów, za które bardzo dziękujemy. Koleje Mazowieckie, co roku się widzimy.
Jak najbardziej. Jesteśmy jak co roku, jesteśmy w Studio WOŚP. Jesteśmy oficjalnym przewoźnikiem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i zapewniamy nieodpłatne przejazdy dla wolontariuszy, których ze studia serdecznie wszystkich pozdrawiamy.
Gdzie te darmowe? Już teraz? Ojej, to ja już idę, no niesamowite. Ale jest także licytacja, tak? <laughs> Licytujecie, to mówcie.
Nawiązując do 33. finału, wystawiliśmy 13 aukcji i wierzymy, że będzie to szczęśliwa trzynastka. Wśród nich możecie znaleźć indywidualne spotkanie z prezesem Robertem Stępniem, którego
I 12 innych. Słuchajcie, zajrzyjcie na stronę kolei mazowieckich, a my pędzimy dalej materiał Centrum Symulacji Okulistycznej, czyli specjalistycznym sprzętem Wielka Orkiestra stoi.
Żeby dobrze wiedzieć i widzieć.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy od lat wspiera działania okulistów. Leczeniu wzroku fundacja dedykowała 30. finał, a jednym z jego rezultatów jest Centrum Symulacji Okulistycznej w Instytucie Pomnik Centrum Zdrowia Dziecka. To pierwsza w Europie jednostka w ośrodku dziecięcym, gdzie bez kontaktu z pacjentem specjaliści mogą doskonalić swoje umiejętności związane z diagnostyką i chirurgią okulistyczną. Od stycznia 2024 roku zrealizowano 154 szkolenia. Na zakup wyposażenia pracowni fundacja przeznaczyła 4 685 000 złotych.
Moi drodzy, jest Syksuwira, to możecie zdobyć u nas się Maszupie. Wiele kolorów, wszystko to projektujemy my. Te wszystkie kolory są dla was, te wszystkie kolory nas łączą, te wszystkie kolory stworzą najpiękniejszą orkiestrę świata. A my spotykamy się o której?
O 10:40, a na dowód tego, co mówił Jurek, proszę bardzo, trampki i gimnastyka.
Bardzo kolorowe, z płatką w środku, czyli nawet na tę pogodę, która jest dzisiaj idealna. Jeszcze wytrzymaj, jeszcze wytrzymaj. Dobra, lecimy w dół. Zobaczcie, jak pięknie się bawimy, jak tu jest pięknie, ile tutaj nas jest. Możecie do naszego studia wpaść. Jesteśmy przygotowani na każdą ewentualność. Was wszystkich i kolejne łączenie, 10:40. Trzymajcie się, dzieje się, naprawdę dzieje się dużo.
Sponsorem transmisji był właściciel sklepów Biedronka, dystrybutor produktów 33. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Na program zaprosił sponsor, operator sieci Play, dostawca usług dla domu, światłowodu i telewizji.
Play.
Na transmisję zaprosił sponsor PZU, oficjalny ubezpieczyciel 33. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Sponsorem transmisji 33. finału była Dawtona, producent soku pomidorowego.